Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Od złotówki do gotówki. I dzisiaj dużo rzeczy będzie się dosyć działo, ponieważ zaczniemy od tego, że renóweczka pojedzie do mechanika, ma przyjechać tutaj za jakiś czas, nie wiem jeszcze do końca kiedy to będzie. No jakoś tak powinien być, mniej więcej. Młody pojechał po talerzówkę do znajomego, będzie talerzował to, wiecie, tutaj o tą orkę tutaj, o pyk, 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 tą oreczkę. I dzisiaj jeszcze może siewy zaczniemy, bo musi jeszcze ten, wiecie, pracownik przyjechać z nasionami, bo pojechał, bo wiecie, ma tego z otwierami, burtami, wszystko to łatwiej to przewieźć. A tak jak ja mam tutaj tego Lublina, no to tak średnio z tą paką. No ale co, na samym wstępie standardowo proszę was o zostawienie łapeczki w górę. Elegancko zostawcie tutaj, żeby nie było lipy. Subika wraz z dzwoneczkiem też zostawcie, abyście byli informowani o nowych odcineczkach i lecimy po 2000 w końcu. Widzowie, dziękuję wam, będę wam dziękował na pewno za jakiś czas. No ale bardzo się z tego cieszę. I co, standardowo 15 łapeczek w górę to się równa kolejny odcinek, a dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag laweciarz. A ja wam przypnę serduszko, ponieważ tu powinien przyjechać i czy no, przyjedzie. Raczej tak już, jak patrzę, to po godzinach już jest ta, co powinien być. Więc może się tu zjawi za niedługo. No jest otwarta, będziemy musieli, nie wiem, jakąś wyciągarką, albo może jeszcze przekręci trochę. O, jest młody. Przyjechał z talerzówką. Dobry! Młody. Coś się nazywasz.
Siema, kaszel mam, czekaj. <clears throat>
Dobra, no to ty tu nie opuszczę, tylko jedź od razu na pole, tam wiesz, no tam gdzie oraliśmy. Znaczy no ciebie jeszcze nie było.
Idę jeszcze do domu na chwilę.
No to dobra, to idź. Tylko zgaś, szkoda paliwa.
Halo?
Dobry!
Witam.
Dobry. Dobry, dobry.
Witam pana. To pan po tą renóweczkę, tak?
Ja po tą renówkę. Tak, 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 tak.
Ta, ta, ta. Dobra, no to zapraszam tutaj do tyłu.
Ej.
Pan się chyba tu zmieści.
Mogę gdzieś rozszczepić tą przyczepę?
Nie, w tył.
Tutaj.
Niech pan se tu na kostce gdzieś odczepi, żeby na równym było, nie? Żeby to zaraz nie zjechało gdzieś.
Dobra, dobra.
A to kuzyn po co? Po renówkę?
Ta, bo trzeba... To ogólnie też wam nie mówiłem, ale ta renówka...
O!
Panie z mój garaż!
Drzwi zgniecione. Czy komornik John Deere'a?
Będzie remontowana, bo będziemy ją sprzedawać najprawdopodobniej. Ale wiecie, zawsze wyremontować silnik też, jak właśnie pracownik tam ogarnie. Ona jest tylko wzięta.
Dawaj, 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 dawaj.
Już to jest wszystko tam ogarnięte. Dobra, stój panie. A, już odpinam.
Stój.
Młody, zostaw kable. O, dobra.
Gdzie ta renówka, proszę pana?
Tutaj z tyłu, zapraszam.
Za mną, za mną.
Dobra, młody, ty do domu idź, bo ja tu muszę dogadać biznesy. Ty albo jedź ten. Zostaw tą żmikę.
Tutaj stoi. To jedź młody na pole, bo czasu szkoda.
Nie, kuzyn, auto idealne do renówki kolorowo.
Bo tam trzeba siać. Nie ma czasu, bo już terminy gonią.
Czekaj, pomogę, jak będzie trzeba wpchać lub coś, to pomogę.
Nie trzeba. Nie trzeba będzie, bo to nie trzeba pchać. To się na wyciągarkę i albo może jakoś jeszcze przekręci, to chociaż żeby na luzie była. Jakoś da radę może. To jedź tam. A jak coś, to będę dzwonił zresztą.
Kurwa, płot walniesz.
O, idealnie.
Dobra, pan. No to nie wiem, jak to musimy teraz zrobić. Ogólnie tak jak się umawialiśmy tam, za niedługo dojedzie silnik, bo mam ten to po prostu silnik, żeby i tam tylko wymienicie.
Tak, no. A ten pracownik, co miał mi pomóc, to gdzie on jest?
A nie ma go, bo on po nasiona mi jechał, ale no to ja tam mu powiem, że do pana podjechał i normalnie tam dacie radę, mam nadzieję.
A, dobra. Dobrze, dobrze. A on odpala chociaż? Czy...
No tak ciężko, ale jak już tak jak silnik przytyrty, to może jeszcze chociaż na to lewetę.
To niech pan spróbuje.
No.
Może coś tam ma jeszcze.
Dobra, poczekajcie, widzę, bo to nie takie hop siup. Ja jeszcze dawno nie próbowałem tu.
Ale kopci, ja pier.
Bo ona to... Oleju nie ma.
Ja zgaszę może, żeby tu paliwa nie tracić. O.
O! Dobra.
Wjeżdża pan, wjeżdża.
Powolutku.
Żeby nie zgasła.
No właśnie.
Panie, chodź tu z tyłu przytrzym.
Nie, bo przygniecie, odejdź stamtąd. Tak to chociaż w płot przypierdzie.
A dobrze idzie.
Ta, idealnie.
Łe, ona tu się ledwo co mieści. Ile tam jeszcze? Niech pan mówi.
Jeszcze, jeszcze.
O.
Jeszcze, jeszcze, dawaj. O.
O!
Ej, kuzyn, jakby John Deere...
Kawałek jeszcze.
A nie, bo tura nie masz w John Deere już.
Dobra, już jest prawie na lawecie.
Dobra.
Nie, stoi. Pasy dawać.
Nie, tu nie trzeba pasu, bo tu powoli pan będzie jechał.
O, ja takie coś podłożę. O.
O, albo pan niech podłoży i będzie elegancko. O to czeka, poczeka pan.
O.
Młody, no jedź tam na to pole, a nie teraz mi Zetora będziesz tu bagasiu odpalał.
Coś tu, o.
On dobrze chodzi. Się nie baw tymi kluczykami. Jedź na pole, bo ja ciebie tam będę musiał robić. Dzisiaj wieczorem jeszcze.
No. I będę dzwonił jak coś, jak tam.
Dobra, panie, to teraz ci... Ta, no to jeszcze podczepię tą lawetkę i tam będziemy się kontaktować.
A. Drzwi tu trzeba zamknąć.
A, poczeka pan. Albo może pan... Czekaj.
Nie, ja nie właśnie nie mówi.
Uj. O, dobra.
O.
To kluczyki niech pan ma?
Kluczyki w środku.
A nie, dobra, w środku zostawiłem.
A, tu, no. W środku czy pan daje, bo już nie wiem.
Ta, w środku, w środku, w środku.
W środku, dobra.
To nie te kluczyki, to nie, a nie od tego dźwięka.
Będę dzwonił jak coś, jak naprawimy.
Ta, no ja tam pracownikowi mu powiem i podjedzie na pewno i będzie coś.
Adres tutaj mój, o, żeby podjechał.
O, dobra, no. Mhm.
Pomógł tutaj na kartce. Niech pan nie pokazuje do tej kamery, tak? Bo będą przyjeżdżać.
Ta, ja nie pokazuję, tu jest zakryte wszystko.
A, chyba że jakieś piękne panie, to zapraszam. No.
No, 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 ale to panie, to wiesz, rolnictwo to tak panie to mało bardzo w tym zakresie.
O, a co to?
A co się świeci?
Kurde, akumulator mój.
Nie no, panie. Jak coś to zaraz podjadę jakimś silnikiem najwyżej.
O.
On nawet nie o, ale dymi coś. O!
O, odpalił.
Dobra, to...
Dobra, niech się... Dobra, jadę po lawetę i lecę, bo mam jeszcze następne te zlecenia.
Ta, poczepię, no. Dobra. Także widzę, jak widzicie, Renoweczka jedzie. Wróci, ale nie na długo, ponieważ no planuję ją sprzedać, nie będziemy już jej dusić dłużej na tym gospodarstwie, ale żebym się rozpędził. Zetora też miałem w planach sprzedać, ale powiem wam, że Zetora zostawimy, żeby tak trochę też starszego motoryzacji było tutaj.
Mówi pan tam, bo nie widzę.
Ja jeszcze, dobra. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Jeszcze, dobra! Dobra.
Dobra, to na razie.
Ta, do zobaczenia. Właśnie, widzę, tu w ogóle jeszcze jakaś kubotka jest. O, trąbi elegancko. Jakaś kubotka jest elegancko, jak widzicie też na pace, ale to pewnie też do naprawy jakaś. No i co, teraz byśmy musieli poczekać na tego, na pracownika, bo musi przywieźć te palety. Młody tam, poczekajcie, może zobaczymy w ogóle, co on tam robi. Czy się obija? A nie, coś tam mąci. Czekajcie, podniosę. Nie, coś tam robi. Wiecie, ja to też na wieczór muszę mieć to posiane, bo tu już naprawdę terminy gonią, jeszcze jęczmień trzeba posieć. Pszenicę już tak wstępnie mam. Jeszcze nie, może jedno pole, zobaczymy. Tu może jeszcze pszeniczkę walniemy, bo tutaj już też zasiałem, tego wam nie nagrywałem. Tu walniemy sobie jęczmień, najprawdopodobniej. Tu już coś, ale fajnie ta talerzóweczka robi. Musimy w ogóle też widzowie kupić swoją. Bo chciałem gruber, ale wiecie, to za głęboko będzie. Już ta ziemia taka się zrobi. A tu też sucho, to piasek się wtedy będzie pył sam. Więc to tak się nie opłacało. I... No mówię, tutaj może jeszcze pszeniczkę walniemy, a jęczmień chciałbym na tym polu i tutaj na tej kukurydzy najprawdopodobniej. Czy wiecie, takie dwa większe pola były. A jeżeli chodzi o kukurydzkę, to może zobaczymy, może tutaj, drugi raz w roku i tam, gdzie był owiec, tam daleko. Zresztą nie widzę, tu nie będziemy siać, tu zasiejemy może też jęczmień i tam wiecie, tam daleko, tam, no nie aż tak daleko. Tam takie jest, tam koło tego skrzyżowania tam wiecie, tam jest takie skrzyżowanie tam gdzieś mniej więcej. I tam też jest pole, takie większe też. Co tam trąbi? Tam zaraz potrąbię. Pracownik jedzie? Nie, jeszcze nie jedzie. Jeszcze nie jedzie, dobra.
Halo?
Czego?
Bo tam pod górkę to trochę ślizga przedni napęd.
No ale no to widzisz, no bo ta talerzówka to też nie jest jakaś ten, nie? Gorsza też na tej ramie.
Duży bym miał ją za małą, ale tego ślizga trochę.
Ale... O to jak chcesz, to możesz tak, tylko wolniej, żebyś z kabiny nie wypadł, bo tu trzęsie po tych bruzdach.
Po tym.
Jak tam chcesz. Masz, żeby było zrobione.
Zrobisz elegancko, a będzie dobrze.
No.
Młoda, ty piłeś, że cię tak jakoś rzuca dziwnie?
On za ciężką mam ją na tyle. Na śrubie chyba trochę podkręcił mi ten pan.
No to, no nie wiem, no ja ci tego nie stawiałem, no ale mówisz, że ustawi.
Ustawił, powiedziałem mu, że na orkę, to on...
Albo zobaczymy, no może ci, albo czekaj, może ci zaraz weź opuść. Odkręcę ci, może trochę będzie lepiej. Tak, ja wysiądę. Przekręcę. Dobra, no teraz będzie lepiej. Trochę ten. O, pracownik jedzie. Jeszcze głośniej niech weźmie to radio. Młody, to ja idę.
Idź.
Jedzie elegancko, jak widzicie, nasionami elegancko przyjewiózł. Teraz będziemy rozładunek robić, załadunek na John Deere'ka i jedziemy, siać. Jeszcze głośniej!
Ue! Gdzie mi tu pod koła?
Dobra, cała gdzieś tu jakoś, jak było.
Dobra.
Bo to trzeba rozładować od razu, bo tu nie ma czasu na głupoty.
Kurde.
I zdych.
A, paliwa zabrakło.
No to ale dobra, na koszt firmy będzie. Ale dobra, to tam tylko burtę otwórz, którą otwierasz.
Już. Sprawdzam. Otwieraj się. A. Nie tą.
To bez...
Oszukiwałem z tym paliwem jak coś. Na koszt firmy chciałem, ale się nie udało.
No to ci dobra naleję, no i co tam.
Dobra.
Ja tak jak mam po pół ceny, to tam.
O.
O kurde.
Da radę, szef? Czy wyprostować? Dobra, wyprostuję.
Oe!
Szyba poszła. I co szef to robił?
Jak szyba, ja tylko tam osiadkę zahaczyłem, gadasz tam.
No. Myślałem, że szyba, bo coś trachło.
No to tak czy siak już tam. Bliżej niż dalej z a kiedy kupujesz jakąś tą, bo wypłatę masz stój. Wypłatę masz solidną.
No właśnie. Za tydzień będę jechał po autko.
No to elegancko. Ale busika jakbyś chciał sprzedać, to ja sobie go chętnie przygarnę.
Nie, nie, ja go zostawiam.
Zostawiasz?
Ta, bo trupy, no. Będę woził piasek, cement.
A ty na budowę będziesz jeździł? Czy jeździsz jeszcze na budowę?
A nie, ja pomagam na budowie jeszcze.
A, no to elegancko.
Żeby autko sobie kupić, a potem jak auto kupię, to już. Aby tu będę pracował.
To już nie trzeba.
Dobra, to jadę do domu jak coś.
Ale czekaj, jeszcze jedna. Ta, jedź do domu, bo dzisiaj roboty nie ma, to.
Nie, to dla mnie.
Nie, dla mnie, dla mnie, dla mnie, ty nie masz gospodarstwa.
To dla mnie.
Bo nie będzie paliwa na koszt firmy.
No tak, mam do pełnej, wczoraj tak młody mi zatankował, ale to tam nic.
A, no to fajnie wiedzieć.
No powiedziałem chociaż tak.
Młody stanie po uszach.
Młody powiedział, że można, bo lał to jeszcze koledze jakiemuś tam z tira, do tira tankował wczoraj, jak szefa nie było.
Jak do tira? Jaki?
A to miałem nie mówić! No przecież podobno, no podobno szef kazał.
Ale jaki tir?
Dwa tiry były jakieś tu, Skania i Renówka. Młody mówi, że za darmo dzisiaj paliwo rozdaje.
No mnie nie było wczoraj, a został tu sam w domu. O, to dobra, to zaraz idzie.
No, paliwo za darmo. No, chodź szefie, zobacz, patrz, puste. Tu puste jest już. Dostawę trzeba. Zobacz, puste jest.
Ty, no faktycznie.
0, 0, 0.
Nie, dobra. Dobrze mi mówisz. Ale tak siak mają przyjechać za niedługo to.
A to ja
A czemu ja tego nie mogę zamknąć? Dobra, niech jest otwarte.
zamknę, bo naprawdę nie.
Albo zamknij to mi.
O.
Dobra, to jedź tam do domku, odpoczywaj.
Nie, ja jadę tam do młodego, popatrzę się, bo tak nic nie od roboty.
A to dobra, jak chcesz to. On tam talerzuje, to możesz iść.
Dobra.
Jak ci da, to się zamień z nim, jakbyś chciał.
Nie, niech tam. O, młody wraca akurat. A co on?
Jak wraca? Urwo coś. Co już narobił?
A ja tylko popicie, bo mi zaschło w gardle.
No to idź. Tego pracownika zabierzesz od razu. Dobra, widzowie, ja tu nie będę owijał bawełnę. Zostawimy to na widłach. Tylko niech stoi. Kręcimy się tu chyba gdzieś. Młody! Czego tu szukasz? Nie ma John Deere'a, bo nie da rady. A pan koleżka co zrobi?
Nie, młody mnie zawołał jakąś fajkę czy coś.
Nie, on tylko spuszczał paliwo z John Deere'a, co widziałem.
Nie. Nie. A gdzie mam bankę?
Tak.
Nie ma tu banki w ogóle. Co ty młody gadasz?
Tu masz.
Bo zaraz będzie wypłata mniejsza.
Kosiarce.
W kosiarce banka, tak? Młody, ty tam nie żartuj.
Tak. Ale kosiarka była pusta, to przelałeś.
Dobra, ty tam jedź na pole jeden z drugim. Tylko za torami proszę zostawić. Ajajaj, widzowie, to się nie da. To się nie da w tych czasach.
Młody, patrz to.
No.
Co on tam już kombinuje?
No ja też tak się robi. Teraz płot, dawaj. Tak jak ostatnio przycedziłeś tym swoim żukiem.
Ło, Jezu, muszę podnieść.
Ci.
A wszystko słyszę na CB Radiu. Się tu nie wywiniecie. A, drzwi czekajcie, muszę zamknąć.
Tu, tu, tu. Dawaj tą muzykę, co miałeś w aucie.
Co?
Dawaj tą muzykę, co w aucie miałeś.
A nie, bo szef nie każe puszczać tutaj na tym radiu, bo...
A jak chcesz, to se puszczaj. Ważne, by robota była zrobiona.
O!
Tylko tam, żeby głośniki były całe. Tyle chociażbym chciał. Tego wszystkiego. I wiecie co, tutaj chyba sobie walniemy jeszcze pszeniczkę. A na tych mówię tutaj dwóch. Tam kukurydza. Albo nie, dobra. Jedziemy zasieć jęczmień. Tu pszenicę też zasieję. Ale jedziemy zasieć tam jęczmień, wiecie, po kukurydzy. Albo... Nie, dobra, jedziemy na ten, po kukurydzę.
Młody, a znasz tą piosenkę? Zaraz ci taką podeślę, czekaj.
Jaką?
Zaraz tu włączę tylko. Te reklamy na tym.
I radio.
Człowieku, nie wiem po co on zarabia na tych reklamach, ten szef ta...
Chyba tak.
Co ty gadasz? O, cicho, bo jedzie, jedzie, jedzie.
No, nie słyszałeś?
Bumper jedzie. Kurde.
Sobie radę się rozłącz tak na przyszłość.
A, to nie trzeba, mówię prawdę, tak?
Ty, a ty słyszałeś, że on ostatnio...
A wypłata skąd jest?
A ty słyszałeś, że ostatnio jak wbili mu ci ludzie te 1000 ten, to on chciał robić jakiegoś live'a?
O, słuchaj to.
No.
Okej. Znasz to?
Nie tak, niezbyt.
Ty, bo ja to już chyba gdzieś kiedyś słyszałem.
A, to znam.
Czekaj, wyłączę, bo zaraz będzie...
Ale ty, bo ja na CB Radio słyszę.
No właśnie, bo to łapie.
Ty, a włącz to zawalili mi końcówkę od konewki.
Nie, bo to nie można takich.
Nie, nie, ty, młody, się nie rozpędzaj.
Młody, a masz papieroski? Zapalimy tutaj.
Ale te gumowe z żabki?
Nie, ty to...
Ty, ale wy kiedyś się rozłączycie na tym, jak chcecie o takich tematach gadać.
Nie no.
Ty, weź się rozłącz z tego radia.
Dobra.
Ty, ja tam nic nie mam, jak co.
Widzowie. No, ty, ja już młody słyszałem, co ty robisz, paliwo. Ty, a to na pewno nie ty. Pracownik. Ty teraz młodego nie zrzuca. Jak młody miał ciężarówki tu sprowadzić? Jakim cudem?
Ach.
Co ty mi tu gadasz tego głupoty?
Szefie!
Teraz kropki połączyłem. To ty tutaj sobie...
Jakie?
Ej,
Młody, były wczoraj jakieś ciężarówki na Nic nie było, nie?
ej, a co to były za ciężarówki z Macbudu, tam gdzie ostatnio cię widziałem tym swoim pick-upem, tym gruzem, co gadaj z kolegami, przyjedźcie tymi dwoma ciężarówkami, zalejemy do
Ja mam tu udokumentowane nagranie, że gadałeś w ciężarówkach.
Zamknij.
pełna i odjedziesz.
Cicho tam.
No i dobra. No i będzie wypłata skrócona.
Ale co? Powiedziałeś, że mówisz prawdę, to ja też powiem prawdę.
Dobrze, młody. Tak ma być.
Wysiadaj, wysiadaj stąd.
Ty,
Ała!
Wysiadaj, bo cię...
ale ty się nie z moimi ciągnikami.
No, kopa w dupę. Idź mi stąd.
Ała!
Młody, nie słuchaj się go. Albo chodź do mnie, jak chcesz. Ja tu na polu jestem kawałek, tu gdzie kukurydza była. Na kiszonkę. Jak chcesz, to chodź.
Będzie mi tu kłamał.
Czy młodego nie słychać? Coś mu zrobił? A nie, dobra, jest.
Ała!
Siadaj.
Potrącił mnie talerzówką. Kopnął mnie w zadek i wypadłem z ciągnika i talerzówką oberwałem.
To niedobrze.
Ej, stój! Weź rozłóż to siodełko, bo tak niewygodnie stać, tak.
Ty, a właśnie, bo ty na siodełku z tym siedzisz, czekaj. Czekaj, o pyk, pyk, siadaj. No.
Jedziemy.
Kiedyś się nauczę tym John Deere'em, ale to jeszcze trochę musisz.
Wreszcie.
Jeszcze troszeczkę, bo ja muszę sam go tu wyłapać.
O. Przerwę sobie zrobimy.
No jeszcze na piwko może, co?
Piwko nie można.
Piwko, no właśnie, piwko nie można, to chociaż jedną zasadę żeś zapamiętał. Co jest? Rozłączył, nie włączyłem.
Kuzyn, poza kamerami będę miał do ciebie ten pytanie.
No. A jakie?
Czy będziesz chciał, bo tam koledzy dzwonili do mnie, tam z Podlasia, bo widzieli mnie na YouTubie u ciebie, czy nie chciałbyś tam przyjechać i nagrać wielkiej akcji na 6 ciągników, na 5 ciągników i jedną sieczkarnię, zbiór żyta na biogazownię, bo potrzebują jakichś 3 osób.
No. No to ale ty, ale jakiej mi? To ja bym się swoim ciągnikiem, czy nie? Ale Podlasie to daleko!
Jak będziesz... Nie, bo to lawety chętnie przyślą.
150. Lawety? No to się nie, ale to ja nie będę targał swoich ciągników.
Lawetami, żeby przyjechać.
Na co mi?
Że albo oni tam mają taki większy PGR, to albo jak chcesz, to możesz John Deere'em przyjechać, albo tam dadzą ci ciągnik.
To nie wiem.
Tak jakbyś chciał.
Ale ja teraz młody czasu nie mam, bo ja tu muszę siać.
Ale to tak po siewach, to tak na wiosnę bardziej, tak na wiosnę jest zbiór żyta na zielonkę.
No to co ty mi tu teraz gadasz, że na wiosnę? No to na wiosnę to ja nie co ja będę robić, ja jeszcze dożyję. A z tym pracownikiem to ja za niedługo na zawód zajdę chyba.
A właśnie chodzi o to, żebyś ty go tam wziął i tam go zostawił, tego pracownika na Podlasiu.
A to ja nie wiem, no to ja aż tak nie będę.
Ej, ty młody!
On musi mi ciągnik naprawić, a wtedy to już niech się dzieje wola nieba.
A ty słyszałeś, jak on chce ten ciągnik naprawiać?
Młody.
Że do Wieśka spod Żabki zadzwoni, żeby przyszedł tam coś porobić, że zamiast paliwa tam będzie piwo.
Nie wiem, ważne, że będzie. Nie! To ty źle gadasz, ty za dużo się nasłuchał.
Właśnie, że nie.
Bo to jest u tego, mojego kolegi. Tylko że nie tutaj w okolicy, bo tamten czasu nie ma.
Tego złodzieja spod Żabki.
Nie, ten drugi. Taki inny, dobrze ułożony i ten będzie mu pomagał, ten pracownik będzie mu pomagał.
A. Ty, kuzyn, daj wysiąść.
Bo chcę sobie dorobić. No wysiadaj. Czekaj, no dobra. To czekaj, bo ja tu muszę... Dobra, widzę, będziemy już tu widzę, że kończy 21 minut, elegancko.
O kurde.
Co ty tam, pracownik? Mi to, kurde. Mam nadzieję, że to będzie wszystko jeździć.
Ale tu szarpie.
Halo? Ej, kuzyn, słychać mnie na CB Radio?
No, a gdzie ty jesteś? W czym ty siedzisz?
Jak się obsługuje ten, tego, jak to się nazywa, gruza w manualu?
Zostaw to BMW!
A jakie BMW? Ja mówię o tym z paką, co przyjechały nasiona.
A to nie wiem jak. To niech się pracownika pytaj.
Czekaj.
<laughs>
O, poszły odpaliłem.
Ty, pracownik, bądź ci chyba tego.
Dobra. Tak jesteś? Na razie. Jadę, biorę talerzówkę, jadę. Więcej za niego dostanę.
Ale co do mnie? Ale co do mnie? To on!
Do widzenia. Wyłączam się z Sybii.
Nie, dobra, widzowie, bo zaraz będzie tragedia. Jak on mi zabierze tego zatora, to on po robocie ma. Gdzie on tam jest? Robi na polu, czy on go tam nawet nie ma? Ja go tam już chyba nawet nie ma. No i gratulacje. Straciłem ciągnik. Ajajaj, widzowie. Zaraz jadę szukać. Nie ma co. Ale co? Albo dobra, zostawimy, włączymy tylko. To było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subika z dzwonem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Napiszcie też hashtag, mówiłem, laweciarz, albo ktoś dotrwał do tego momentu, to hashtag kradzież, a ja wam przypnę serduszko. I co? Na razie, trzymajcie się, cześć!